Nazywam się Wanda Kwiatkowska i reprezentuję S K N Przyszłe Położne z Wydziału Nauk o Zdrowiu Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, którego członkami są studenci położnictwa studiów stacjonarnych, a obszarem zainteresowań naszego koła jest działalność edukacyjna, charytatywna oraz badawcza. Udało nam się pobić rekord Polski w samobadaniu piersi w Europejskim Centrum Solidarności. Stworzyłyśmy wzór kartki z pamiątkowym odciskiem stópki dla rodziców po poronieniu lub stracie dziecka. Prowadziłyśmy warsztaty edukacyjne, akcje charytatywne. Zorganizowałyśmy zbiórkę na rzecz pacjentów pediatrycznych Szpitala Psychiatrycznego w Gdańsku. Prowadzimy stałą współpracę z Uniwersytetem Gdańskim w ramach programu międzyuczelnianej współpracy uczelni Fahrenheita. Otrzymałyśmy także dwa lata z rzędu wyróżnienia na Ogólnopolskiej Konferencji Młodych Naukowców. Walczymy o laur Czerwonej Róży, ponieważ samo zaangażowanie sprawia ogrom satysfakcji, ale jeszcze więcej dostarcza jej dobro i wiedza, którą pragniemy nieustannie szerzyć dzięki osobistemu rozwojowi.